Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam nawilżacz powietrza marki Cronos. Jest to model Prime. Urządzenie to służy, jak sama nazwa wskazuje, do zmiany wilgotności powietrza w pomieszczeniu. Stosujemy to w pokojach, w sypialniach, w pokojach dziecięcych, wszędzie tam, gdzie jest zbyt suche powietrze. No i przez suche powietrze mamy pewne kłopoty, na przykład z oddychaniem, czy jakieś problemy alergiczne, czy po prostu wysuszoną śluzówkę nosa. Urządzenie to wykorzystuje metodę ultradźwiękowego nawilżania. Dodatkowo ma wbudowany higrometr. Jest to specjalny moduł, który sprawdza, jaki jest poziom wilgoci w danej chwili w pomieszczeniu, i higrostat, dzięki któremu będziemy mogli precyzyjnie ustawić odpowiednią wartość, odpowiednią, odpowiedni poziom wilgotności, który chcemy. I teraz tych poziomów mamy dość dużo. Sami możemy sobie z-, ustawić odpowiednie parametry. Mamy do dyspozycji od czterdziestu pięciu procent wilgotności aż do dziewięćdziesięciu procent wilgotności. I tak naprawdę sami ją regulujemy. Za chwilkę zobaczcie, jak, w jaki sposób dokonujemy tej regulacji. Dzięki zastosowanemu generatorowi anionów nawilżacz pełni również rolę oczyszczacza powietrza. W skład zestawu wchodzi instrukcja obsługi nawilżacza, pilot do zdalnego sterowania nawilżaczem, sam nawilżacz, to jest ta część, to urządzenie. Samo urządzenie ma dotykowy panel. Za chwilkę o tych wszystkich funkcjach tutaj tego dotykowego panelu powiem troszeczkę więcej. Dodatkowo jest specjalny filtr i pojemnik na wodę. Tutaj wlewamy do tego pojemnika wodę. Ten pojemnik ma pojemność pięciu litrów, także wystarczy spokojnie na całą noc działania tego urządzenia. No i taka zatyczka, tutaj zamykamy. Po złożeniu tego urządzenia, jak się w ogóle składa to urządzenie, jest bardzo proste w obsłudze. Filtr montujemy w tym miejscu, wkładamy pojemnik i praktycznie urządzenie jest już gotowe do użycia. Od góry nalewamy wody, to też zaraz zobaczycie. I teraz tak, całe urządzenie po takim zamontowaniu ma wysokość siedemdziesięciu trzech centymetrów. Szerokość to dwadzieścia jeden centymetrów. Jest bardzo wydajne, bo ma trzysta mililitrów na godzinę rozpylania wody w powietrzu i zużywa tylko dwadzieścia osiem watów, więc naprawdę jest dość oszczędne, jeżeli chodzi o pobór prądu. Dodatkowe informacje znajdziecie na stronie producenta New Electric, new myślnik kropka com. Tutaj macie adres i ten adres będzie również dostępny w opisie. Dzięki zastosowanemu panelowi dotykowemu obsługa nawilżacza jest bardzo prosta. Aby urządzenie włączyć, należy przycisnąć przycisk on-off. W tej chwili widzimy temperaturę oraz widzimy poziom, y, regulacji rozpylania wody. Te poziomy możemy sobie zm-, zmienić tutaj tym przyciskiem. Mamy do dyspozycji trzy różne poziomy rozpylania wody. Dodatkowo mamy przycisk timera. Timer uruchamia zegar. Po usta-, ustalonym czasie urządzenie wyłączy się. I mamy do dyspozycji po pierwszej godzinie, po drugiej godzinie, po czwartej i po ósmej godzinie wyłączenie urządzenia. Kolejne przyciśnięcie wyłącza timer. Następnie możemy ustawić sobie wilgotność. St-, standardowo ustawione jest czterdzieści pięć procent wilgotności, ale możemy regulować tym przyciskiem od czterdziestu pięciu aż do dziewięćdziesięciu procent wilgotności powietrza. O, według oczywiście własnego uznania. Tutaj dodatkowo jest przycisk anionów. Po kliknięciu tego przycisku automatycznie powietrze jest oczyszczane. I mamy jeszcze przycisk lampki. Jest to podświetlenie. To podświetlenie daje nam z tyłu taki efekt z-, podświetlenia. Tutaj te diody zmieniają się, e, zmieniają swoją kolorystykę praktycznie od zielonego, czerwonego, niebieskiego, wszystkie te podstawowe kolory. Ale ten przycisk ma również, e, drugą ważną funkcję. Po przyciśnięciu przez trzy sekundy wyłącza nam, mm, wyłącza nam wyświetlacz w panelu dotykowym. To jest bardzo ważne, ponieważ w momencie, kiedy chcemy, aby urządzenie działało w nocy, to ten panel, jednak świecący panel, bardzo by nam przeszkadzał. W związku z tym wyłączenie go naprawdę jest dobrym rozwiązaniem. Sam testowałem, więc wiem, co mówię. I oczywiście przyciśnięcie przez trzy sekundy ponownie tej, e, tego przycisku uruchamia znowu wyświetlacz. Wyłączenie podświetlenia, ponownie jedno kliknięcie. Równie prosta jest obsługa za pomocą pilota. Na pilocie znajdują się przyciski opisane dokładnie tak samo jak na panelu dotykowym. Pełnią one dokładnie te same funkcje. Oczywiście, żeby włączyć urządzenie, należy nacisnąć przycisk Power, czyli tutaj w naszym przypadku On, Off. Możemy swobodnie regulować każdą opcją, czy to regulacją rozpylania wody, czy poziomem wilgotności powietrza. Możemy włączyć, wyłączyć aniony, ustawić czas, a nawet włączyć lampkę, czyli to tylnie podświetlenie. Jedyne, czego nie możemy zrobić z pilota, to wyłączyć podświetlenia głównego panelu dotykowego. Tego za pomocą pilota niestety nie jesteśmy w stanie zrobić. Wszystkie inne funkcje działają dokładnie tak samo jak na panelu dotykowym.
Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich nawilżaczach, czy używacie, jaką macie wiedzę na ten temat i przede wszystkim jakie macie doświadczenia w używaniu tego typu nawilżaczy powietrza. Dajcie znać, czy używacie właśnie nawilżaczy marki Cronos, czy może jakichś innych. Czekam na Waszą aktywność pod filmem. Link do produktu, do strony producenta również znajduje się pod filmem. No i cóż, bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas na oglądanie mojego filmu, tego i oczywiście innych filmów, które dla Was nakręciłem. I do zobaczenia w następnych, kolejnych filmach. Cześć!